Tak. Jeszcze raz. Dziesiąty, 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 dziewiąty.
Turtles, let's get our shells and gear.
Lecimy z wymaksowaniem tej postaci i y, ja się będę trochę dar, ale ogólnie jest y, jedenasta dwadzieścia siedem i szybko musimy po prostu y, wbić Leonardo na dziesiąty level i y, ruszać na arcade'a bez śmierci y, i wtedy będziemy mieli już tą grę na sto procent.
Big Apple, three P M.
Tak, dzisiaj mi się udało o ósmej rano. Wiem, że wstawiłem tamten odcinek o dziesiątej, ale udało mi się o ósmej rano e, pokonać e, Super Shreddera e, bez jakiejkolwiek e, e, interakcji w obrażenia, które mi zadaje. <laughs> Że tak to dziwnie nazwę. No po prostu ani razu nie oberwałem, tak? Po co w historii zdawać? Akurat tak się złożyło, że ostatnią postacią, którą wbijam na dziesiąty level, jest Leonardo. Um, można tak nawet powiedzieć, że to jest główna, taka najgłówniejsza postać w T M T N T. Wiem, że najgłówniejszymi są wszyscy żółwiowie, ale w żółwi najgłówniejsza postać to Le Leonardo. A ja go wbijam ostatniego zamiast pierwszego. Pierwszy, ja wam powiem, jak to leciało. Ja pierwszego na dziesiąty level wbiłem Rafaela, bo to mi się wbiło razem z fabułą, no nie. Potem e, szedł Splinter, następnie był Casey Jones, e, potem zrobiłem Donatello, e, April O'Neil, Mikey'ego i właśnie teraz leci Leonardo. No i tak to, tak to się jakoś złożyło. To nie było znaleźć Sushi. Sushi, które by mi dało dziesięć punktów i już szybciej bym mógł wbić ten dziesiąty level. To ostatniej postaci, która tego tak naprawdę potrzebuje. I mieć achievement związany z Mutagenem. Hmm. Pyk. Bo w ogóle nauczyłem się robić jednego super ataku, którego na pewno wcześniej nie umiałem robić, czyli to. To jest świetne. To jest po prostu mój najukochańszy super atak w T M N T. Shredder Revenge, szkoda, że go poznaję dosłownie pod sam koniec serii, ale będziemy mogli go użyć w arcade. Arcade, wiem, arcade to nie jest to samo co fabuła, ale też, też jest ważny, też jest, a, zapomniałem o tym momencie. Też jest fajny i ważny. Bo to mamy dosłownie całą grę bez przerwy, a ja nie będę mógł tam umrzeć. Więc na pewno nie będę grał Leonardo, bo tą postacią idzie mi um, tragicznie. Muszę wziąć taką postać, której mi dobrze szło. I mi się wydaje, że bardzo dobrze mi tak. Nie wydaje, tylko ja to wiem, że mi bardzo dobrze wcześniej poszło Donatellem, więc może to jest jakaś oznaka. Na pewno spróbuję. To musi być...
Ale spróbujemy tak to zrobić, żeby ten live był tym ostatnim live'em summoningu. Ach, bo jeszcze nie zacząłem walki, dobra. Cyk. Dobra. Tak naprawdę ja w tą grę gram chyba z tydzień. A tyle rzeczy zrobione w tydzień. Gry. Jeszcze tak na ostatnim, no dobra, to tak wiem o tych różnych supermocach, jakichś ostatecznych formach, ale ja po prostu tego nie używam. Właśnie wolę tego używać, to jest mój e, best faworyt. No i jeszcze jedną taką planszę szybciutko rozegramy. Na ostatni achievement, który mi został. Ja nie wierzę, że już tą grę kończę. Naprawdę, to wcale tak długo nie było. Jak na sto procent. Dobra, mamy ten budynek. Cyk. Tak, największe problemy mi sprawiał ten achievement ze Super Shredderem, którym myślałem, że będzie prosty. Ale się chyba troszeczkę przeliczyłem, że ten achievement będzie prosty. Naprawdę. Sprawił mi najwięcej problemów ze wszystkich. Znaczy, no jeszcze nie wiem, jak będzie z arcade'em bez śmierci. A, i jeśli wykonacie ten achievement, to on się pojawi w y, y, kanałach. Kanałach, tak to się nazywało, kanały, no nie? Tam macie spis achievementów. Ciekawe, czy jak przejdziemy grę na sto procent, to tam się też pojawi achievement za sto procent. Wiecie. Jakiś filmik chyba monotonne. Trzeba było wszystkimi postaciami przechodzić fabułę i jeszcze trochę leveli. To było właśnie takie monotonne, to nie było ciężkie. To było monotonne, jeszcze tylko pięć. Dobra. Wielkie odliczenie się gra mnie nie skamowała. Raz, dwa, ym, trzy, cztery, pięć. Okej, mamy. No net for mutagen. Mamy to. Czekaj, ile w takim razie już mam pro?